Trzy polecane przez nas telewizory do 5000 zł w czerwcu. Sprawdź je. Takie polecajki i testy znajdziesz na hdtvpolska.com. Samsung S94D, jeden z najlepszych wyborów do wszelkich zastosowań. Ma ekran OLED z odświeżaniem 144 Hz, wsparcie dla HDR10+ i szereg technologii poprawy obrazu, którymi zarządza mocny procesor z dostępem do funkcji AI. Wszystkie aplikacje zapewnia tutaj system Tizen. Za 55 cali zapłacisz teraz około 4,5 tysiąca złotych. LG C4. Ten OLED polecamy zawsze. Nie ma na rynku modeli z taką matrycą, które byłyby bardziej opłacalne. C4 ma idealną czerń i głęboki kontrast, a do tego obsługuje Dolby Vision. To raj dla fanów filmów i seriali, ale nie tylko, bo sprawdzi się też w sporcie i grach. Na pokładzie ma szybki i rozbudowany system WebOS. 55 cali kupisz teraz za około 4,5 tysiąca złotych. TCL c809. Ten mini LED stale utrzymuje się na topie wśród polecanych modeli. TCL wprowadziło go w 2023 roku, ale do teraz świetnie spełnia wymagania szczególnie filmowych maniaków. Zaawansowane podświetlenie zapewnia świetny kontrast, głęboką czerń i wysoką jasność w HDR z Dolby Vision. Ma też Atmosa, a poza tym porty HDMI 2.1 dla graczy. Zainstalowany na pokładzie system Google TV dba o dostępność wszystkich popularnych aplikacji. Za około 5000 zł dostaniesz aż 75-calowy wariant. Teraz Ty powiedz nam, który telewizor wybierasz?